Cześć, siemanko, ja jestem Modi i polutujemy sobie dzisiaj Boulder City, czyli kolejne troszkę już zapomniane miasto, które kiedyś było na potęgę lutowane i każdy to lutował. Jezus Maria, ile tego jest. Wow! Damn you. Ha. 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 Tak mały rage był. Weźmy sobie teraz to. A tobie już podziękujemy, silencer zakładamy. Okej, co my tu mamy, co my tu mamy? Tam widziałem Kata Decidera. Jak wzrok mnie nie mylił, Kata Decider. Tam jeszcze wcześniej, tam się jak dostawałem się do miasta, znalazłem Ko4 Valencin. Też myślę, że pozytywnie. O, nie biegają, bardzo miło. Fajnie, że zombie nie biegają. To nieprawdopodobnie ułatwia sprawę, gdy zombie nie biegają. A dobra, jednak biegają, bo ten jakoś szybko podbiegł. Mam nadzieję, że wciąż tu jest choć w połowie taka ilość leków, jak była kiedyś. Kiedyś to był wysyp leków. Mam nadzieję, że teraz też jest. No bo troszkę się leki uszczupliły przez ten czas, kiedy lutowałem, bo już przelutowałem. Nie wiem, można nazwać to na jednej porcji leków. Wow, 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 ciut mi FPS-y spadły, nie wiem z jakiego powodu. Tu bench powinien być. Mi się wydaje. Wow! Ech. Jakiś bench. No niestety nie ma bencha. A szkoda. Myślę, że powinien być. Okej, jesteśmy tutaj. Pójdźmy sobie tam. A potem pójdziemy tak jak kiedyś, czyli tam, tam, tam i tam. Pewnie połowa z was nawet nie wie, co właśnie, w sensie, co to znaczy to tam, tam, tam. Ale zaraz zobaczycie. O! Kichnę, kichnę, zaraz kichnę. Ciu! Ach.
Oj, coś czuję, że to będzie mega długi materiał i będzie mega długo się wrzucał. Co mi się bardzo mega nie podoba, bo mam do dupy internet. Yeah, pierwsza broń. Naprawdę. Yeah. Pierwsza broń leżąca luzem, bo na lotnisku znalazłem tylko 3 boksy. Dobra. Jest pierwsza broń. Okej, teraz pójdziemy tam, jakbyśmy zaczynali tam, gdzie kiedyś się zaczynało. Czyli pójdziemy tam, potem tutaj do tego budynku. Nie wiem, dlaczego FPS-y mi spadają, nie biegaj. No, widzieliście to? Ile w nią wyładowałem amunicji? Czekajcie, bo znowu biegnie. Nie, bez sens totalny. Tyle amunicji w nią wyładowałem, a ona mam nam totalnie wylane. Welcome to War Z. Wiecie co, pójdziemy sobie tędy od razu. O, patrzcie, usunęli to, żeby ludzie już nie agrowali zombiaków, jak to kiedyś się to robiło. Tu były leki i mam nadzieję, że znajdę je i teraz i bardzo się cieszę, że dalej są. Och, nawet nie wiecie, jak się cieszę, że dalej są te leki. Tutaj. Leki. Szkoda, że nie umiesz się bić z zombiakami. I marudzisz, powiem, że War Z jest głupią grą. Ech. Kurde, mam ten tłumik, a... Ja, zróbmy użytek z tego tłumiku. Beznadziejny celownik. Dobra, to dalej, dalej, dalej. Super. Painkillers. Od razu używamy. Dobra. Kolejny jakiś lek. Antybiotyk, spoko. Tego już nie używamy. Tutaj nic. Czekajcie, bo tu chyba jeszcze nie byłem. No, nie byłem. A może i byłem. Tu jakieś drzewo było w tym. Okej. Tutaj kiedyś był dobry loot. Pamiętam, robiłem kiedyś tak, że jak mi się nie chciało lutować całego Boulder, a to były jeszcze te boksy, to robiłem tak, że lutowałem tylko to i tamtą lokację.
I się blogowałem. W sensie, no, odradzałem się tam, biegłem tutaj, tam, bo tam kiedyś też był box. Teraz nie wiem, co to jest flare gun ammo. Tu był box i tu był box. No ale już nie ma. A czy może na górze dodali coś? Już chocolate wezmę. Wezmę, bo mam miejsce militarki i muszę to czymś wyprać militarkę. Zjedzmy sobie te chocolate bary. Sam jesteś cooldown is active. Okej, no to teraz... Kurde, ja więcej chyba stracę na tym lutowaniu niż zyskam, no ale... Mam nadzieję, że dojdę w końcu do jakiego... Trafię w końcu tym moim sposobem do jakiegoś spota, który będzie miał jakiś większy sens. Nic. Nic. No i oczywiście możecie mi też w komentarzach pisać. Jak wiadomo, powiem, albo jak zauważyliście, materiałów dość długo nie było. Z lutowania szczególnie, więc no samo się nasuwa chyba myśl, że ja też do końca obeznany w dzisiejszym lucie, że to tak nazwijmy, nie jestem. Dlatego też poszukuję jakiegoś spotu do lutowania. Ale Boże, ale jakieś spadki FPS-ów są straszne w tym Bourder. Pusto? Tak. To jakieś leki. Ujad! No i dobra. Gdzie by pójść dalej? Dalej pójdziemy sobie tam, jest jeszcze... O, to jest choinka jeszcze. Czy to nie jest choinka? To jest zwykłe drzewo chyba. Choinka była w innym miejscu, zwykle w Bourder. A była tutaj zaraz po prawej. Jest, w tym samym miejscu, bo już widzę światełka. Może tutaj chociaż? Coś? Ech, nic. Dobra, to teraz tutaj.
O, killers. Okej. Na zewnątrz nic nie ma. Nic. No to może góra. Również nic ciekawego. Tu się kiedyś snajperki spawnowały. Też nic. <laughs> Również nic. No się tak mówię nic, że broni, bo ja tu... Fajnie, że są jakieś leki, ale... Jakieś kurde... Nie mam zielonego pojęcia, gdzie tu się te rzeczy spawnują. Ja robię takiego trochę rana w starym stylu. Za czasów boksów. Dobra. To teraz ten budyneczek. No to teraz tutaj. Co tutaj możemy znaleźć? Night Vision, spoko. Ładnie ściągnęła. O, myślałem, że naraz dwie ściągnęła, a tu taki wuj. Umrzyj. Umrzyj. Końcówka, niedobrze. O Jezus Maria. Co za mały gnój. Binokularsy jak najbardziej weźmy. Bandaże jak najbardziej. Może coś tutaj. O, znowu P90. Bardzo miło. Pasta. Tuna. Backpack is full. To znaczy, że mam pełno śmieci. Ciężko jest zapchać militarkę. Pasta. Yeah. Wiertarka. Yeah. Jestem ustawiony. Dobra, wypróżnijmy trochę ten plecak. Niepotrzebny mi jest to. To idzie tutaj. To też mi niepotrzebne.
M4 wyrzućmy. Nie wyrzucam M4 tylko i wyłącznie dlatego, że nie jest zbyt cenny, a amunicji też nie mam dużo, więc weźmy sobie to. Weźmy sobie to i od razu to wypróbujmy. What? Wróciło będę na ISS. Odpisałbym, ale później. Śmieszna ta wiertarka. W sensie dziwna. No ale dobra, lećmy dalej. No, co mam zrobić? Chyba Norad jest teraz najlepszym miejscem do lutowania, no nie oszukujmy się. I do Norad też pójdę, a co? W sumie muszę... Jestem ciekaw, czy spodobałaby wam się na przykład seria. Muszę pomyśleć nad taką serią na przykład, że będę lutował cały czas jeden spot. W sensie powiedzmy, no, dajmy przykład. Dajmy przykład na to, że nie wiem, co to mogłoby być, granola bar na przykład. Na przykład Norad. No i tak będę tam lutował, lutował, lutował i powiedzmy do momentu, aż znajdę snajperkę i to będzie... Jak będzie jakiś ciekawszy loot, no to wiadomo, że go... O, bardzo mądrze Maciek, bardzo. Śmiesznie bije ta wiertarka. Zalany safe zone. Je. Trafiłem. O, super, ale ta się obudziła. Chodź tu. Ci wiercę ci mózg. Szybka jest strasznie. Ale to dziwnie wygląda. Dawno nie widziałem Maseksa, wezmę. Coś tutaj. No nic, no nie ma nic. Kastetu nie chcę.
Dobra, jeszcze jest, mam jeden pomysł na jedną lokację, no ale to już będzie ostatnia, ja już kolejną, kurde. Kolejną już broń złożyłem, ale to mam SK jeszcze, z tego co wiem. Tak, jest jeszcze SK, spoko, to SK będziemy teraz używać. Ciekawe, czy będzie jakaś czuć jakąś zmianę. Nie, nie czuję żadnej zmiany. Strzelak P90. Masakra, tak mi FPS-y spadają w tym. W Boulder City. Aj, lipa, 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 straszna. Kurde, już mi ta wena na War Z przypada. Nic, chyba trzeba będzie pójść do Norad, bo wiem, że tam jest gwarancja dobrego lootu. Jeszcze można, zastanawiam się, czy nie zrobić jeszcze raz Delta Peak. Wiecie co? No już ten materiał tak jest długi. Ja wątpię, żeby wam się <laughs> chciało też oglądać aż tak długie materiały. Zrobimy chyba tak, że ja już w tym momencie zakończę. A tam i tak już co tam się może znaleźć, no kurde. Tam już nic więcej nie będzie ciekawego. Strasznie wolno czyści ta wiertarka. Albo to jeszcze przytnę to, jak będę sobie biegał. No i muszę dojść do tej ostatniej bazy wojskowej od strony Camp Splinter. Bo w niej nie byliśmy. Zmieńmy już na to normalne, bo już mi się nie chce tą wiertarką. Śmieszne to, ale trochę bezużyteczne. No i te autostrady, co nie można było zlutować, czy coś tam jest. Dobra. Dalej. Biegnij, ludku. W poszukiwaniu snajperki lub innego shitu, który jest rzadki. Biegnij! Ja muszę chodzić już z jakąś bronią też, kurczę. Kurde. Chodźmy z tym. Tylko że z tego nie będę strzelał. Chyba że już to totalnej ostateczności. Stanagów mi szkoda.
Ja, paliwo. Nie, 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 to nie jest paliwo. Nie wiem, co to jest. O, nie, nie, nie. Boże. Już tak blisko. Jeszcze tylko trochę i znowu mnie podziabały. Ale za to z bandaży nadrobiłem. W sumie jak w tym Boulder, no to zarabiasz tyle leków, ile tracisz mniej więcej, no to tak średnio opłaca się. Lutuje się leki raczej tam, gdzie ich nie tracisz zbyt dużo, a zyskujesz o wiele więcej. Niby jest dużo tych leków, ale dużo się też traci. Tędy przejdźmy, tędy nie przejdę, przejdę. Okej, jest. No jest ostatnia lokacja, w której coś, wydaje mi się, że coś mogłoby być. Czekajcie. Z tej okazji, że tu jestem, aż sobie to wypiję. Dobra, ją trzeba uderzyć, żeby mi dała spokój choć na chwilę. Czekajcie, bo się już znowu rozpędza. Dobra, znowu da mi spokój na chwilę. Hops, hops. Nic, dalej. Hops, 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 nic. Dobra, wiecie co? <sighs> Nic. Tam też nie widzę nic. Idziemy z hełm. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Niestety znowu nie znaleźliśmy nic ani nic pożytecznego, ale... No ale cóż, bywa i tak. Do następnego, hej. Pamiętajcie o łapkach, ewentualnej subskrypcji kanału. Hej.